Ma ktoś jakieś dodatkowe, nie? Dzień dobry, dzień dobry. Zapraszam na kolejny materiał. Dzisiaj będzie takie spontaniczne wideo. Dzisiaj jestem na kolejnej wędrówce, na kolejnym biwaku z patronami. Wszystko wskazuje na to, że w nocy temperatura spadnie w okolice zera. No i na te warunki spakowałem się do niewielkiego plecaka o pojemności 25 litrów. Waga bagażu bez jedzenia i wody to 4,7 kg, więc całkiem lekko. Więc pomyślałem, że taki krótki materiał z ekwipunkiem na taki wyjazd, właśnie na takie warunki, kiedy spodziewamy się w terenie ujemnej temperatury albo zbliżonej do zera, nagram, żeby pokazać, jak można się spakować, tak żeby no nie rezygnując szczególnie z komfortu biwakowania, przygotować się do takiego biwaku. Rozpakuję plecak, pokażę Wam zawartość całego plecaka, a potem pokażę Wam też trochę zmodyfikowany sposób na rozstawienie tarpa. Dzisiaj będę nocował pod tarpem i zastosuję znany układ, lubiany układ, ale z drobną modyfikacją. Tak, wspomniałem Wam, że spakowałem się w niewielki plecak, plecak biegowy o pojemności 25 litrów. Z przodu mam tutaj dwa pojemniki na wodę. Tu mam miękką butelkę na wodę o pojemności 700 ml. A tu mam butelkę stalową o podobnej pojemności. Tutaj gdzieś sobie też wcisnąłem bafa. Temperatura dzisiaj dosyć wysoka, także wędruję tylko w jednej warstwie. Wcześniej miałem na sobie wiatrówkę. Wiatrówkę też sobie tutaj upchnąłem w tej kieszeni. Więc to są te przedmioty, które mam spakowane z przodu plecaka. Po kolei sobie polecimy. Na dole jest przyczepiona mata do siedzenia. Tutaj w kieszeni siatkowej jest całe jedzenie na ten krótki wyjazd. Szybciutko polecimy. Tu jest jakieś beef jerky, jedno danie liofilizowane, jakiś ser liofilizowany, kolejne danie liofilizowane, tabliczka czekolady. Tutaj mam herbatę, cukier. Tutaj mam jeszcze deser liofilizowany. Normalnie bym go nie zabierał, ale zbliża się data przydatności do spożycia, więc wykorzystam. I jeszcze jeden batonik mi został. No i mamy tutaj główną komorę plecaka. I tutaj mamy tak, cieplejsze rękawiczki robocze, bo zbliża nam się temperatura do zera. Czapka zimowa.
Kurtka przeciwdeszczowa. Dzisiaj wiemy, że dzisiaj nie będzie padać, ale jutro prognozy jakiś tam deszcz przewidują, więc jest kurtka przeciwdeszczowa. 6 szpilek do tarpa i kawałek linki. Apteczka pierwszej pomocy. Kolejny pojemnik na wodę, dwulitrowa butelka składana z filtrem do wody. Dalej w takim woreczku zestaw higieniczny, tu jest żel do dezynfekcji rąk, mokre chusteczki i papier toaletowy. Zestaw do gotowania. Nie będę się tutaj rozwodził, bo cały osobny film jest poświęcony temu zestawowi. Mamy tutaj kubeczek i paliwo, mamy alkohol w środku, także jest to wszystko, co jest potrzebne do zagotowania wody. Tutaj w drybagu, w worku wodoodpornym kurtka puchowa na docieplenie. Zaraz ją będę zakładał, bo zakończyliśmy marsz i zaraz się zrobi chłodno. Kolejna rzecz, taka kieszeń z akcesoriami. I tutaj w tej kieszeni są najróżniejsze rzeczy. Jest spork, łyżka długa, nie spork, tylko długa łyżka w sumie. Krzesiwo, jedna latarka, druga latarka czołowa, pompka do dmuchania materaca, ogrzewacze chemiczne, powerbank i bandamka. To wszystko mieści się tutaj, w tej kieszeni. I przechodzimy do przedmiotów, które już stanowią schronienie na dzisiejszą noc. Tarp 3x3 z przywiązanym kawałkiem sznurka. I teraz tutaj, Krzesimir, możesz podejść. W tym dużym worku na śmieci mamy pozostałe przedmioty służące do spania, czy wykorzystywane do spania. Mamy skarpetki na zmianę, komplet bielizny termicznej góra i dół, materac, duży materac Thermarest Noer w rozmiarze large. Tutaj podłoga do namiotu, to jest podłoga z namiotu WIG 1. Gdzieś tu powinna być wciśnięta jeszcze poduszka, tym razem zabrałem tą mniejszą poduszkę dmuchaną. No i oczywiście na sam koniec w tym worku jest śpiwór Cumulus Paniam 450, śpiwór z komfortem do 0 stopni. Tyle on zajmuje. Taki to jest gabaryt. I to jest wszystko, co w tym plecaku się znajdowało. Sporo i niesporo, nie? Wypełniło to wszystko ten 25-litrowy plecak, ale poza moskitierą mamy już takie temperatury, jest listopad, więc tutaj już się nie obawiamy tego, że insekty będą nam doskwierały, przeszkadzały. Więc nie ma tutaj w zasadzie tylko moskitiery. I mamy jeszcze bushcraftowy twist, bo to jest taki zestaw, powiedzmy, outdoorowy. Gdybym nie planował, czy nie brał pod uwagę rozpalania ogniska, my sobie ognisko zaraz rozpalimy, to nie zabierałbym większych narzędzi, no ale że taki plan był, no to na pasku jest tutaj przenoszony duży nóż, można powiedzieć nóż survivalowy, piła składana. Gdybym nie brał tego zestawu, to wszystkie moje narzędzia przenoszone poza poza plecakiem sprowadziłyby się do tego. Czyli byłaby mała dodatkowa latarka, scyzoryk i zapalniczka benzynowa przenoszona w kieszeni. Tak się prezentuje ekwipunek, jeden oczywiście z wariantów, w jaki można się spakować na taki wyjazd, na takie warunki pogodowe. No a potem jak już rozłożę schronienie, to pokażę Wam pewne modyfikacje układu tarpa, który sobie na dzisiaj przygotowałem. Ok, ekipa się rozkłada. Chyba wszyscy już porozkładali swoje schronienia. Tam mamy dwa namioty. Tam jedna osoba się rozkłada. Zobaczcie, z takim widokiem. Ostatnie promienie słońca oświetlają Tatry. No i tutaj z takim widoczkiem jest mój tarp rozłożony. To jest taka znana konfiguracja, jak można rozłożyć tarpa 3x3 w taki sposób, żeby tworzył prawie zamknięty namiot. Tak to wygląda. Na końcu jest odciąg, który jeszcze troszkę nam podnosi dach do góry. Najbardziej popularna wersja rozłożenia tej konfiguracji to jest wersja z jednym kijkiem po środku. Ja tutaj mam drzwi zamknięte na gumce elastycznej, tak? Ona nam tutaj napina wejście niskie. Natomiast żeby sobie wejść do środka, to oczywiście można tą gumeczkę sobie zdemontować i wtedy wejście nam się robi dużo, dużo większe. I tak też łatwiej będzie pokazać, jak wygląda wnętrze. Drobna wariacja na temat tego schronienia polega na tym, że nie jest ono rozłożone na jednym kijku, który zawsze wypada na środku i sprawia, że troszkę mniej miejsca jest w środku, trzeba się gdzieś przytulać do tego kijka. Tylko tutaj po prostu dwa kijki związałem ze sobą i rozstawiłem to schronienie w ten sposób. Tutaj widzicie podłogę z namiotu jednoosobowego, więc to pokazuje, jak dużo przestrzeni tu jest w tym schronieniu. No i myślę, że to będzie wszystko w tym dzisiejszym takim spontanicznym filmie dotyczącym przede wszystkim tego, jak można się na lekko spakować na biwak w takich warunkach. Może jeszcze wrzucę Wam kilka przebitek z ogniska, może kilka przebitek o poranku ze wschodu słońca, zobaczymy. A tymczasem zostawiam Was z takim widokiem. No i do zobaczenia następnym razem.
Dziękuję, że obejrzałeś ten film do końca. Jeśli chciałbyś zgłębić swoją wiedzę na temat przygotowania do wypraw, to polecam Ci moją książkę Ruszaj w las. W tej książce znajdziesz nie tylko porady sprzętowe, ale też mnóstwo informacji na temat tego, jak przygotować się do wyjścia w teren, jak zaplanować swoje samodzielne wyprawy. Książka jest bardzo ładnie wydana, w twardej oprawie. Będzie to też na pewno świetny pomysł na prezent dla kogoś, kto interesuje się wędrówkami i działaniem w terenie. A jeśli chciałbyś do nas dołączyć na takich biwakach, to zapraszam do serwisu Patronite, zapraszam do wspierania kanału, no i zapraszam na wspólne wędrówki i biwaki w terenie. Link do zakupu książki oraz link do naszej strony w serwisie Patronite znajdziesz oczywiście w opisie do tego filmu.